Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii SPORTZOO Ekstraklasa dwa tysiące dwadzieścia trzy na dwadzieścia cztery. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa pakiety startowe. W środku mamy przewodnik po kolekcji, album oraz dwie saszetki retail. Każda zawiera sześć kart. No to jest takie coś, co się na album zakłada, a to jest raczej niepotrzebne. Przewodnik i dwie saszetki. Drugi album, dwie saszetki oraz przewodnik po kolekcji. To może od tego zaczniemy. Prezentacja to nie. Mamy dwieście sześć kart podstawowych, pięćdziesiąt cztery Team Spirit, mogą być również z autografem, trzydzieści sześć kart Whole World, osiemnaście Next Gen, mogą być też z autografem. Ja posiadam jedną kartę Next Gen z autografem, jest to Wójtowicz z Ruchu Chorzów. Rivals Forever, True Patri-, Patriots, Authentic Signature, pięćdziesiąt cztery karty. I jakie są levele? Level jeden do stu sześćdziesięciu dziewięciu, level dwa do stu trzydziestu dziewięciu i level trzy do osiemdziesięciu dziewięciu. Ok, siedemdziesiąt dwie karty Team Unity. Game Jersey mogą być też z autografem Game Jersey. Unique Mark, posiadam dwie. To wiecie, że jeden to jest z Warty Poznań jakiś tam jeden na dwanaście, a drugi to jest One of One Taras Romanczuk z Jagiellonii. SPORTZOO Live, to tego akurat nie zbieram, ale to można sobie zamówić chyba co kolejkę Ekstraklasy. To bym już chyba pokazywałem. Retail saszetka z szansą na znalezienie karty spod... A, czyli jest szansa na znalezienie karty z podpisem lub kawałkiem koszulki, ale to jest raczej ciężko. Tak samo blaster saszetka. Też można znaleźć kartę z podpisem lub kawałkiem koszulki. Hobby saszetka, tu jest największa szansa na zdobycie karty z podpisem lub kawałkiem koszulki, z tym, że tutaj jest osiem kart, a w saszetce retail jest ich sześć. Retail box, tutaj można znaleźć kartę z podpisem lub koszulką.
Tak, i to samo jest w Blaster Boxie, Hobby Boxie. To są właśnie te saszetki. E, pakiet startowy to właśnie teraz. Exclusive Shot Box to nagrywałem. Tam jest właśnie jedna karta Unique Mark. I to już mówiłem, co tu jest. Tutaj można, są różne zadania, można szukać um, nazwisk, quiz o Ekstraklasie, checklista. Tutaj jest Widzew na przykład, Ruch, mój ulubiony klub z Ekstraklasy, Team Spirit, Next Gen, Whole World, Rivals Forever, True Patriots, Signature, Level jeden, Level dwa, Team Unity, Jersey. No i to tyle. Dobra, teraz jeszcze zostały cztery saszetki. Nie wiem, może trafimy jakiś autograf, może nie. Fajnie by było. I mamy tak, na bazówkach Ruch Chorzów, Daniel Szczepan, Filip Bednarek z Lecha Poznań, Mateusz Kochalski, Stal Mielec, Bartosz Kapustka, Legia Warszawa oraz Poletanović z Zagłębia Lubin. Następnie karta Rivals Forever, Rapa z, Je-, z Cracovii oraz Lonczar z Jagiellonii, w sensie z Pogoni Szczecin. I mamy tak, Kacper Bieszczad z Rakowa, Murawski z Lecha Poznań, Janasik ze Śląska Wrocław, następnie Serafin Szota, były zawodnik Wisły, teraz gra w Widzewie. Ze Stali Mielec jest Kai Meriluoto oraz karta Team Spirit ze Stali Mielec Maciej Domański. I ostatnie dwie saszetki już. Jest tak, Patryk Stępiński z Widzewa, João Gamboa z Pogoni Szczecin, Janasik ze Śląska, następnie Szymczak z Lecha Poznań, Adam Marciniak z L K S Łódź oraz karta True Patriots Artur Jędrzejczyk z Legii Warszawa.
Następnie mamy tak, na bazówkach z Jagiellonii Białystok Taras Romanczuk, Dawid Abramowicz z Radomiaka, Kamil Wilczek z Piasta Gliwice, Dalmau z Korony Kielce i z Pogoni Szczecin Kamil Grosicki. A na karcie Hallward jest Mikael Ishak. Jutro, w sensie nie, nie wiem, czy jutro dam radę, ale będzie na pewno uzupełnienie albumu w najbliższym czasie. Ja w ogóle nie pokazałem wam tego albumu od środka, jak to wygląda, bo to jest zupełnie inny album niż ten, który robi Panini albo Topps. To jest taki bardziej segregator, tutaj można na przykład dopiąć y, strony albo y, wyjąć. Jest tutaj chyba trochę mało miejsca, tak mi się wydaje, że dwa albumy będą kompletne, żeby całą tą ekstraklasę zebrać. Ale drugi jest tam, także spoko. No to co? Na dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Cześć!